Ej, widzowie, w ogóle patrzcie, jaki jest drop. Co jest? Oni to normalnie powrzucali wszystko. Holo Katowice 2015. Ja pierdzielę. Wytyfy. To dalej jest? Nie, już nie ma. Warto siedzieć i patrzeć. Niezłe rzeczy wrzucają. Kurde. O, w ogóle jest Dignitas, ale to na drugim skinie. Przepraszam za to, że jest taki film, ale kurde, aż ciekawe, że coś takiego nawrzucali. No nic, trzeba siedzieć i odświeżać. Może wam się trafi, bo one dosyć długo leżały akurat na stronie. Mam nadzieję, że ktoś z Discorda w ogóle sobie to złapał, bo jak tutaj Wiktor powysyłał. Dobrze jest mieć w ogóle Wiktora na Discordzie, bo on ogólnie wszystko w sumie wysyła, co wchodzi. Z Katowicami 2015 od razu jak tylko wchodzi. Także pozdrawiam dla ciebie, Wiktor. Jesteś wspaniały. A wy pamiętajcie, możecie sobie wejść z kodem Dżon. Czy tam jest link w opisie. W ogóle jakieś goldy są. Kurde, niezłe, niezłe, niezłe. No, fajne.